12 lipca, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Mateusza. Kto nie bierze swego krzyża i idzie za mną, nie jest mnie godzien. Iść za Chrystusem to nie tylko iść pełen entuzjazmu, radości, wesela, szczęścia, ale iść za Chrystusem to przyjąć Jego krzyż. A krzyż nie tylko kojarzy się, ale krzyż jest trudem, jest wysiłkiem, często cierpieniem, krzyż choroby, cierpienia, może śmierci kogoś bliskiego, może trudu w małżeństwie, może przeszkód w kapłaństwie, może różnych doświadczeń życiowych. To jest krzyż. On jest potrzebny. My byśmy chcieli łatwo, prosto i pięknie żyć. Tak, kto by nie chciał. Ale to, co nas dotyka, to, co Bóg stawia na naszej drodze, to jest ogromne doświadczenie wiary. To jest próba naszej wiary. To jest spojrzenie na to właśnie, jak jestem silny Panem Bogiem, jak jestem silny tą mocą Bożą, żeby to wszystko znieść, żeby to wszystko ofiarować Panu Bogu, co dotyka mojego serca. A przecież to wszystko można łatwo znieść. Razem z Panem Bogiem, razem z Panem Jezusem. Swoje cierpienie mogę ofiarować na przykład za moich rodziców, za moje dziecko, za moją wspólnotę parafialną. Może to doświadczenie mojego życia, które mnie dotyka, jest jakimś darem od Pana Boga, który dopiero zrozumie po jakimś czasie, kiedy stanę przed Panem Bogiem wieczności, Bóg powie: zobacz, cierpiałeś tyle lat, tyle lat niosłeś swój krzyż. Po co? Po to, żebyś dziś dostał się do nieba. My dzisiaj nie rozumiemy mocy krzyża, który niesiemy na swoich ramionach. Ale krzyż naprawdę otwiera nam drogę do nieba. Jest taka przypowieść, że dwóch mężczyzn niosło krzyż. Jeden długi, drugi krótszy krzyż. Ten krótszy szedł śmiało, odważnie, a ten, który miał ten długi, ciężki krzyż, po kawałku ucinał ten krzyż i szli swoimi wyznaczonymi drogami. I kiedy dotarli do krańca swojej podróży, była ogromna przepaść i trzeba było położyć ten krzyż z jednego brzegu przepaści na drugą stronę i przejść. Tam był raj, tam było niebo. I ten, który zszedł swoją drogą, który miał ten krótszy krzyż, miał mniejszą przepaść i przeszedł. Położył krzyż, którego nie skracał, przeszedł. Ten, który miał większą przepaść, miał dlatego długi krzyż. Ale niestety skracał go i on nie sięgnął już do drugiego brzegu, nie mógł przedostać się.
Krzyż jest kluczem, jest kluczem otwierającym nam bramy nieba. Nie odrzucajmy naszego krzyża, ale przyjmujmy go z wiarą i nieśmy go z radością, z uśmiechem, bo i Chrystus niósł krzyż po to, aby nas zbawić. I my, niosąc krzyż naszego życia, dotrzemy do tego portu, któremu na imię zbawienie. Na ten trud naszego życia, na ten trud niesienia krzyża, który jest miłością Pana Boga. Z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże.